Witam Państwa w kolejnym odcinku. Tematem dzisiejszego odcinka będzie sprężarka, czyli serce naszego układu. Sprężarka w układzie powoduje wzrost ciśnienia do ciśnienia skraplania, spręża nasze przegrzane, suche pary napływające z parownika i tłoczy przegrzane, gorące pary do skraplacza. Sprężarka. Sprężarka tłokowa, która jest sercem naszego układu typu hermetycznego, to znaczy w zaspawanej obudowie. Te sprężarki nie podlegają naprawom, te sprężarki możemy wyłącznie wymienić. Zadaniem naszej sprężarki jest zasysanie suchych par z parownika, sprężanie i przetłaczanie do układu. Sprężarki smarowane są olejem, w związku z czym pierwszym elementem na kolektorze tłocznym bezpośrednio umiejscowionym za sprężarką jest odolejacz, separator, w którym następuje odseparowanie drobin porwanego przez sprężany czynnik oleju i poprzez kapilarę dostarczenie ich bezpośrednio do przewodu ssawnego. W ten sposób porwany przez sprężany czynnik olej powraca do karteru sprężarki. Sprężarka jest źródłem drgań w naszym układzie. Drgania będą powodowały rozszczelnianie układu, rozszczelnianie połączeń skręcanych czy też lutowanych. W związku z czym sprężarki montujemy na wibroizolatorach dostarczonych przez producenta. Sprężarkę należy zamontować w dwóch prostopadłych względem siebie płaszczyznach, to znaczy w płaszczyźnie poziomej i pionowej. Sprężarka nie może być odchylona w żadną stronę od tych płaszczyzn ze względu na poziom oleju w karterze sprężarki. Jeżeli sprężarka będzie odchylona, zaburzy to smarowanie układu korbowo-tłokowego, może spowodować zwiększone wytłaczanie oleju do układu, a co za tym idzie zatarcie takiej sprężarki.